Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na dzisiejszej krótkiej konferencji, briefingu dotyczącym spraw związanych z Miejskim Przedsiębiorstwem Komunikacji Spółka z o o w Ostrowcu Świętokrzyskim. Chciałbym w tym miejscu za Państwa pośrednictwem przekazać informację, że z dniem dzisiejszym obowiązki prezesa zarządu spółki M P K obejmuje pan Jarosław Kateusz, osoba, która przez ostatnie osiem i pół roku pełniła funkcję prezesa podobnej spółki komunikacyjnej, ma ponad trzydziestotrzyletnie doświadczenie w branży komunikacyjnej, więc pod kątem merytorycznym, pod kątem zaangażowania wiedzy fachowej spełnia oczekiwania, które były postawione kandydatom na prezesa M P K. Pan prezes Kateusz do końca roku ma wykazać swoje zaangażowanie i pomysły, które uzgodniliśmy w trakcie rozmów. Tyle z mojej strony. Jeżeli są jakieś pytania od Państwa, to bardzo proszę.
Jakie pomysły ma pan prezes zrealizować? I dlaczego tylko do połowy roku, a co po, do końca roku, a co po nowym roku?
Nie. Sytuacja jest, jak Państwo widzicie, dynamiczna. W dalszym ciągu jest realna szansa na rozwój dwóch scenariuszy, o których mówiliśmy. Jeden odpadł, pracownicy nie chcą wziąć spraw w swoje ręce, nie chcą założyć spółki pracowniczej, więc zostaje dwie ścieżki. Ścieżka dotycząca kontynuacji działalności w istniejącym stanie oraz ścieżka związana z likwidacją poprzez powołanie nowej spółki gminnej bądź likwidacją i ogłoszeniem konkursu na świadczenie usług transportowych. Chcę zobaczyć, jaka będzie teraz sytuacja, jakie kroki poczyni pan prezes. Ja jako miasto nie zamierzam zwiększać w nieskończoność finansowania spółki M P K, bo tak jak powiedziałem na samym początku, dla mnie najistotniejsze i najważniejsze jest, aby mieszkańcy, nasi mieszkańcy, byli zadowoleni z usług świadczonych przez komunikację.
Jak sami Państwo wiecie, stan naszego przewoźnika M P K jest no, bardzo ciężki. Kapitały są ujemne, nie ma płynności, ale najważniejsza sprawa to taka, że ludzie są niezadowoleni z komunikacji, nie ma taboru. I tak naprawdę to są trzy rzeczy, które trzeba zrobić od razu, to znaczy prze-, przeprowadzić restrukturyzację, czyli dostosować ilość osób zatrudnionych do możliwości spółki. Jak głęboka to będzie restrukturyzacja? Dzisiaj nie jestem w stanie na, na to pytanie odpowiedzieć, dlatego że przynajmniej z tydzień czasu muszę mieć i o tym, y, wcześniej się dowie, dowie Rada Nadzorcza i pracownicy.
Druga sprawa, musimy wymyśleć sposób, ja już pewne kroki poczyniłem, aby, że, aby autobusy się znalazły, nowsze autobusy, żeby te stare Jelcze, które są dzisiaj w firmie, powoli znikały z terenu Ostrowca, bo one się po prostu być może, że tej zimy nie przetrzymamy taką ilością stanu taboru. To są samochody, które mają ponad dwadzieścia parę lat. Kolejna rzecz to również ten rozkład jazdy. Ten rozkład jazdy, który jest dzisiaj obecny, ja nie mówię, że on jest zły, trzeba się po prostu przyjrzeć. Być może, że osoba, która to robiła, jeżeli ktoś siedzi cały czas wewnątrz firmy, to on może po prostu pewnych rzeczy nie, nie widzieć. Są ludzie w Polsce, którzy zawodowo się tym zajmują. Myślę, że też będziemy się posiłkować tym. Może się okazać, że na przykład nie ma potrzeba miliona kilometrów robienia w skali roku, bo dzisiaj takie, taka, znaczy tyle firma robi. Być może, że po prostu będzie mniejsza ilość tych kilometrów, a potrzeby przewozowe będą załatwione. Jaka będzie decyzja na koniec roku ze spółką, to tak jak pan prezydent powiedział, to też zależy, znaczy to będzie bardzo dużo zależało tak naprawdę od pracowników. Czy jesteśmy w stanie udowodnić miastu, radnym, że, że stać M P K na to, aby świadczyło tu usługi, czy w takiej formie, czy no w formie innej, ale żeby był to podmiot publiczny i żeby sto procent, znaczy no stuprocentowym właścicielem była gmina. I mam nadzieję, że, że nam się to uda osiągnąć. Natomiast zdaję sobie, ja osobiście zdaję sobie z tego sprawę, że no na, tak jak na dzień dzisiejszy wydaje się, że jest to rzecz po prostu niemożliwa do wykonania. No ale to jest kolejne wyzwanie.
Panie prezesie,
Czym się różni sytuacja ostrowieckiego M P K od sytuacji M P K w Starachowicach, w której był pan prezesem?
No różni się <laughs> zasadniczo. Po pierwsze, stan taboru jest w osiemdziesięciu procentach wymieniony na, na, na trzydzieści pięć, na trzydzieści pięć jednostek, a, które so, są w Starachowicach. dwadzieścia jest nowych, z tego dwadzieścia dziewięć wyjeżdża tylko tak naprawdę. Kapitałów nie ma ujemnych, no jest majątek spółki. Natomiast płynność finansowa, jest problem z płynnością finansową, tak jak tak naprawdę to w tych trzech miastach, bo w Skarżysku podobnie jest, a ta sytuacja jest bardzo podobna, ale wydaje się, że znaczy tam akurat to jest załatwiony kredyt, było poręczenie i oni z tą płynnością sobie poradzą. Natomiast tutaj to tak jak mówię, no, stan zatrudnienia jest za duży tu w firmie, no, wszyscy wiedzą o tym, bo jeżeli się tnie kursy, to niestety powinno się dostosować do ilości y, potrzeb. No nie można zrobić tak, że z jednej strony tniemy, a z drugiej strony czeka, y, zostawiamy wszystko, y, bo to po prostu są koszty i one całą spółkę ciągną na dno. Myślę, że pracownicy sobie zdają z tego sprawę.
Panie prezesie,
A spotkał się pan już z pracownikami?
Słucham? Nie, nie, nie.
Za pięć minut po zakończeniu konferencji prasowej, dobrym zwyczajem, który chciałbym, by, aby był zawsze respektowany, poprosiłem Radę Nadzorczą i ja osobiście pojedziemy przedstawić pana prezesa załodze.
Chyba nie potrzeba, bo pan tam, tam chyba pana znają. <laughs> Panie prezesie, skąd?
Pani redaktor, to nie zgodzę się z panią, dlatego że zawsze wprowadzenie nowej osoby na nową funkcję powinno się odbywać z pewnym standardem.
Panie prezydencie, czym skłonił pan nowego prezesa do przyjścia do pracy do Ostrowca?
Ja nie mówię o standardach.
Porzucenia Starachowic, gdzie sytuacja, no powiedzmy, zaczęła wychodzić na prostą, to w tej sytuacji, gdzie jest, no, beznadzieja, można powiedzieć. Panie prezydencie, czym pan skusił tutaj do Ostrowca? Co on, no, jakiego bonusa powiedzmy na starcie?
Ciężkimi rozmowami. <laughs>
Tak jak pan prezes powiedział, ciężką, merytoryczną rozmową. Jak państwo widzicie, do tej pory wszystkie decyzje, które są podejmowane, podejmowane są w oparciu o merytoryczne dyskusje, o wiedzę fachową, o zaangażowanie i nie są to decyzje polityczne. I to chcę podkreślić. Nie liczy się dla mnie szyld partyjny, a wiedza i fachowość. Stąd w pierwszej kolejności stawiam na tą wiedzę, fachowość, bo wybrali nas mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego, mnie, radnych, po to, żebyśmy służyli tym mieszkańcom. I oni oczekują właściwej jakości naszej pracy. A żeby tę jakość zapewnić, to musi być wiedza fachowa. Nie ma czasu na naukę.
Panie prezesie, skąd pan nowe autobusy zamierza wziąć w ciągu pół roku?
Panie prezesie, mówi pan
Bo powiedział pan, że ma pan jakiś pomysł na nowe, tak, na nowe autobusy i czy
Że już pan ma, tak.
Nie.
restrukturyzacja to znaczy zwolnienie? I jeszcze jedno pytanie.
Mhm.
Czy pani dyrektor Bednarska i pan dyrektor Choinka zostaną na, tych, na y, firmie?
Moment. Pan dyrektor Choinka nie jest dyrektorem. Nie ma już takiej funkcji dyrektora technicznego.
Zostali w firmie jako pracownicy na innych stanowiskach po, po tej rezygnacji.
Do decyzji pana prezesa Kateusza.
Dlatego pytam pana prezesa, czy zostaną.
Proszę Państwa, no, ja powiedziałem, że autobusy, no nie nowe, w sensie nowe, proszę Państwa, jeden autobus kosztuje osiemset tysięcy netto. <laughs> Także spokojnie, to na pewno nie nowe samochody, natomiast samochody, które będą nowsze od tych, które są, niskopodłogowe, skąd i tak dalej, to jeżeli się uda to załatwić, to Państwo naprawdę uwierzcie mi, że pierwszy będziecie Państwo to wiedzieć. W każdym razie już, już rozmowy są prowadzone. Z czego to wynika? Wynika, proszę Państwa, to z tego, tak jak Pan Prezydent powiedział, jest trzydziestotrzyletnie doświadczenie. Ja od dziewięćdziesiątego szóstego roku tak naprawdę jeżdżę jako członek Izby Gospodarczej i Komunikacji Miejskiej i proszę mi wierzyć, że w branży znam ludzi w całym kraju, zresztą w Europie tak samo. Także jeżeli jest wola i chęć tutaj, aby to wszystko poukładać i jest jakaś szansa na to, to na pewno część ludzi fizycznie po prostu pomoże. Na zasadzie takiej, że no być może coś takiego, jak, jakaś taka forma.
Czyli to będzie jakiś leasing, dzierżawa, tak?
Na pewno nie jest spółki stać dzisiaj na to, abyśmy samochody kupowali. No to przecież to nie ma takiej opcji nawet.
Restrukturyzacja, czyli zwolnienie?
Głęboka, głęboka restrukturyzacja.
Zwolnienia?
No jak głęboka, to jeszcze zobaczymy. No nie mogę ci na ten temat powiedzieć. Na pewno schemat organizacyjny spółki powinien być zmieniony.
Ale mm, będzie pan zwalniał ludzi?
Wie Pani co, ja powiem Pani tak, ja nie, dzisiaj jeszcze na ten temat nie powiem, wydaje się, że, że jest to nieuniknione.
Co z dyrektor Bednarska i panem
Pani Bednarska jest główną księgową. I, no i tyle. I ona na razie jest. Natomiast jak przedstawię schemat organizacyjny spółki tutaj Radzie z obsadami imiennymi, to wtedy Państwo się dowiecie.
Czy równolegle będzie powstawał jakiś program na ewentualne stworzenie nowej spółki, czy tu na razie odpuszczamy i próbujemy uzdrowić to, co jest?
Nie, dziękuję za pytanie. Równolegle są prowadzone prace w obydwu kierunkach. To jest powstanie nowego podmiotu, jak również przygotowujemy się do ewentualnego przetargu zewnętrznego na świadczenie usług komunikacyjnych przez firmy zewnętrzne.
Czy gmina ma jakieś zobowiązania wobec spółki M P K? Chodzi mi o ulgi na dzień dzisiejszy. Czy wszystkie, jakie do tej pory środki finansowe były przekazywane na bieżąco?
Wszystkie środki finansowe zapisane w umowach pomiędzy gminą a spółką M P K były regulowane w trybie natychmiastowym. Dziś faktura, jutro pieniądze. W żadnej innej działalności tak nie ma, żeby tak szybko płacić za wykonaną usługę, a mimo to do tej pory spółka nie potrafiła się tym gospodarować i były trudności, były opóźnienia, były zatory płatnicze, niepłacone pensje na czas, odraczane płatności z ZUS-u od pracowników. Tego dłużej tolerować nie można.
Ile osób w tym momencie pracuje w y, przedsiębiorstwie?
Chyba sto dwadzieścia osiem.
sto dwadzieścia sześć.
sto dwadzieścia sześć.
Sześć, no.
Czy będą zmiany w Radzie Nadzorczej, panie prezydencie?
Rada Nadzorcza jest w składzie następującym: pan przewodniczący Józef Grabowski, pan Zbigniew Żak, pan Mariusz Wesołowski.